Ledwo przyjechał, a już wybrał się na urlop. Kwaśniewski krytykuje Tuska. Aleksander Kwaśniewski: myślę, że to był błąd, że Donald Tusk pojechał na urlop. Myślę, że to był błąd, iż Donald Tusk pojechał na urlop. Nawet w takich kategoriach symbolicznych, żeby pokazać determinację, byłoby lepiej, gdyby teraz już jeździł po Polsce i był tu obecny, ocenił były prezydent Aleksander Kwaśniewski. Podkreślił jednocześnie, że powrót Tuska jest istotnym wydarzeniem dla Platformy Obywatelskiej. Były prezydent w programie Tweet w Wirtualnej Polsce był pytany, czy jego zdaniem powrót Donalda Tuska oznacza marginalizację pozostałych liderów opozycji. Kwaśniewski stwierdził, że jest za wcześnie, by o tym mówić. Donald Tusk ledwo co wrócił, pojechał na urlop, zobaczymy, co będzie dalej, dodał. Dopytywany, czy to był błąd, że pojechał na urlop, odparł: myślę, że tak. Nawet w takich kategoriach symbolicznych, żeby pokazać determinację, byłoby lepiej teraz już jeździć po Polsce i być tu obecnym. Tym bardziej, że zapowiedź jest taka, że wraca na polityki na sto procent. Ale pewnie miał rodzinne zobowiązania, to też trzeba zrozumieć, powiedział Kwaśniewski. Podkreślił, że powrót Tuska jest istotnym wydarzeniem przede wszystkim dla Platformy Obywatelskiej. W takim kryzysowym momencie, jaki Platforma przeżywa, odzyskała lidera, który jest lubiany, znany, doświadczony i który, nawet jeśli to się nie do końca sprawdzi, daje poczucie, że wyjdziemy z tego kryzysu, wreszcie ma kto nami pokierować, wreszcie mamy wodza, ocenił były prezydent. Zaznaczył jednocześnie, że jest to trudne wydarzenie dla Szymona Hołowni i jego ruchu. Natomiast jak Donald Tusk rozegra kwestię budowania współpracy między środowiskami opozycyjnymi, to jest przed nami. Na razie nie słyszałem o żadnych rozmowach, o żadnych daleko idących propozycjach programowych, czy to politycznych, czy wyborczych. To zobaczymy. Niewątpliwie Tusk jest zaprawionym negocjatorem, dodał Kwaśniewski.